Wszechstronnego programu. Programu, który ma na uwadze potrzeby uruchomienia potencjału polskiej gospodarki, ale też programu, który widzi problemy młodych rodzin i widzi, widzi też problemy już tych dojrzałych wiekiem Polaków, którzy też coraz trudniej sobie radzą. Bo paradoksalnie te propozycje, które przedstawia Solidarna Polska, ktoś powie, że nadmiernie wrażliwie społeczne, że prawie że socjalne, które mogą się kojarzyć z socjalizmem. Nie, one są właśnie wpisane w logikę gospodarki rynkowej, bo one stymulują później gospodarkę, ponieważ one tworzą stały popyt. Te pieniądze ludzie, czy to emeryci, czy młode małżeństwo będą wydawać na polskim rynku, a nie kupować jachty gdzieś za granicą, czy nie będą wybierać się na drogie wczasy na Seszele. I tu ten pieniądz będzie tworzył miejsca pracy. On będzie odpowiadał na zapotrzebowania usługi, towary będą kupowane przez młode małżeństwa i o to właśnie chodzi, aby ten pieniądz działał, aby on nadawał dynamikę polskiej gospodarce, aby on tworzył koniunkturę. W ten sposób tylko może się gospodarka rozwijać do przodu. I z tym komunikatem tutaj dzisiaj przyjechałem. I oczywiście no, dzisiaj, kiedy obserwujemy te dramatyczne wydarzenia związane z wymiarem sprawiedliwości, też widać jak na dłoni, że państwo nie działa, że oszuści mają się jak najlepiej, że jeśli Zielona Wyspa jest dla kogoś, to dla oszustów typu Marcin P., który przez całe lata, mimo wielokrotnych skazań, to był multirecydywista, mógł oszukiwać dziesiątki tysięcy ludzi i grać na nosie całemu państwu. A wtedy, kiedy drobny przedsiębiorca nie zapłaci przysłowiowego pięciu złotych, nawet pięćdziesięciu groszy, to jest ścigany z całą konsekwencją przez organy tego państwa. A wtedy, gdy ktoś nie płaci milionów, nie odprowadza podatków i to przez kilka lat, może pozwolić sobie na wszystko, bo nasze państwo nie działa, albo też działa według mechanizmu niestety, gdzie koperta wciskana do kieszeni jakiegoś polityka jest ważniejsza niż zasady państwa prawa i my chcemy to zmienić. Polska też jako państwo wymaga sprawnego i uczciwego państwa właśnie. I tym zajmowałem się, będąc ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, i tym chciałbym, żeby też zajmowała się Solidarna Polska, bo musi być ten przysłowiowy stróż nocny, musi być ktoś, kto stoi i czuwa nad bezpieczeństwem zwykłych ludzi, aby czuli się w sensie fizycznym bezpiecznie, że nie będą ich napadać przestępcy, ale też, żeby mieli przekonanie, że jak decydują się angażować swoje pieniądze, funkcjonować w obszarze wolnego rynku, to jeśli trafią na kogoś nieuczciwego typu Marcin P., to państwo stanie po ich stronie, państwo będzie bronić ich uczciwej pracy, państwo będzie bronić ich wtedy, gdy będą oszukiwani w trakcie na przykład budowy autostrad, tak jak z tym odcinkiem autostrady, które państwo dotyczy, wszyscy widzą, jak to, jak to wygląda. Niestety dzisiaj polskie państwo nie działa i my musimy to zmienić, aby zaczęło działać w interesie, w interesie nas wszystkich, przede wszystkim w interesie. Niezwykle ciekawą rozmowę odbyłem ze panem starostą i jego współpracownikami. One dotyczyły trudnej sytuacji samorządów, dotyczyły trudnej sytuacji mieszkańców, narastającego bezrobocia, braku pieniędzy na inwestycje, tego, że, że dzieje się coraz gorzej, że jest coraz trudniej. Patrząc na Polskę oczyma tych ludzi, którzy zajmują się sprawami mieszkańców Włocławka i tego regionu. Rzeczywiście to nie rysuje się w kolorowych barwach. Myślę, że Donald Tusk powinien ich wysłuchać. Powinien zastanowić się nad swoją polityką, którą prowadzi, bo to jest polityka, która nie, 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 nie jest nadzieją na zieloną wyspę, ale raczej na bezludną wyspę, wyludniającą się, bo coraz więcej ludzi będzie wyjeżdżać, bo pracy się chce znajdować. I to jest właśnie dramat tego, co dzieje się z rządem, dlatego też wielka e, waga e, i moja wdzięczność dla lokalnych mediów, które pokazują ten świat już bez tego e, pomarańczowego jakiejś soczewki, która nadaje polskiej rzeczywistości barwy takiej kolorowej, bo, bo wcale nie jest kolorowo, jest, robi się coraz bardziej ponuro i ten rząd, skoro nie poradził sobie w tych latach tłustych, kiedy były duże pieniądze europejskie, kiedy koniunktura gospodarcza była dobra, nie potrafił, to jest paradoks. W czasach największego boomu inwestycyjnego w sferze infrastruktury, budowy dróg i autostrad w Polsce był największy w historii proces bankructwa i upadłości.